Chciałbyś pograć w OMSI, ale ustawiasz kierownicę i w dalszym ciągu ci nie działa? A może masz sim setup albo pada i chciałbyś, żeby i on działał ci w OMSI jako dodatkowy kontroler? No to wszystko tutaj opiszę, bo to jest łatwe, jeżeli wiesz, co robić i zajmie ci to kilka minut. Pokażę ci też łatwy sposób, który nawet pomimo ograniczeń OMSI dwa dam ci możliwość skorzystania z każdego możliwego kontrolera, nawet jeżeli OMSI go nie wykrywa. Także obejrzyj od początku do końca, bo każdy krok ma znaczenie i nie należy go omijać. No więc zaczynamy. Zacznijmy od kierownicy. Obojętnie jaką kierownicę masz, zanim zaczniesz konfigurować, musisz zmienić w opcjach OMSI dwa język z polskiego na angielski. Jest to niezwykle ważne, ponieważ w polskim języku brakuje jednej opcji, która wyłącza funkcję w ustawieniach. Bez tej funkcji nie będziemy mogli poprawnie skonfigurować kierownicy. No i dobrze, więc przechodzimy do Game Controller. Wybieramy swoją kierownicę, która jest na liście. Klikamy tą strzałkę, jeżeli tego jeszcze nie zrobiłeś. Wybieramy ją z listy. Upewniamy się, że jest ptaszek Active zaznaczony i przechodzimy do AutoConfig. Standardowo na razie wszystko jest wyłączone. Domyślnie nic nie jest przypisane. Zaczynamy robić zgodnie z instrukcją, czyli tutaj mówi mi skręć kierownicę w lewo, teraz wciśnij pedał gazu i mam odpuścić pedał gazu i wcisnąć przycisk dowolny na kierownicy. Teraz hamulec. Powtarzam czynność, klikam przycisk i na sam koniec sprzęgło. I konfiguracja zakończona. Jeżeli chodzi o dodatkowe przyciski kierownicy, to przechodzimy do sekcji Buttons i pozytyw z tego jest taki, że jak klikniesz jakiś przycisk na swojej kierownicy, no to on się pojawi tutaj w ustawieniach i z tego, z tej pozycji będziesz mógł sobie najzwyczajniej w świecie przestawić funkcję taką, jaką chcesz, tylko musisz ją wybrać właśnie z tej listy rozwijanej. I teraz może Ci się zdarzyć następująca rzecz, że wchodzisz do gry i mimo że ustawiłeś już kierownicę i kręcisz tą kierownicą, ta kierownica nie reaguje w grze. W związku z tym klikasz przycisk K na klawiaturze, która aktywuje funkcję kierownicy.
I działa. W przypadku innych kontrolerów, a w szczególności jakichś gamepadów, joysticków bądź innych, sprawa się komplikuje, ponieważ O M S I w ogóle nie wykrywa przycisków w niej, więc należy to zrobić inaczej. Ściągamy więc zewnętrzny program o nazwie joytokey, który wykryje wszystko i będzie zamieniał przyciski z pada na przyciski z klawiatury. O M S I wtedy będzie wykrywało te kliki jako klawiatura, więc wystarczy sprawdzić w klawiszologii O M S I, jaka literka bądź znak jest od czego i ustawić właśnie w tym programie. Dla przykładu ustawmy sobie literkę W pod ten zielony przycisk. Tu tego nie widać, ale wyskoczy takie okienko, gdzie po prostu tylko klikasz W, ono się przypisuje, możesz wrócić do gry i od razu zweryfikować, czy wszystko będzie ok. Weźmy sobie jeszcze jeden przykład. Sprawdzam na początku w ustawieniach klawiatury w O M S I, jaka jest literka odpowiedzialna za odpalenie silnika. No i w moim przypadku jest to M. Taką samą literkę muszę w takim razie ustawić w joytokey pod przyciskiem. No i sprawdzam ten przycisk. Ten przycisk mi się na żółto podświetli. Ten przycisk otwieram, ustawiam M, klikam M na klawiaturze. Wracam do O M S I i sprawdzam, czy faktycznie mi się odpali. No i działa. Kilka rad na koniec. Nie zmieniaj ustawień klawiatury w O M S I, bo O M S I w momencie zmiany nie kasuje poprzednich ustawień klawiszy, co w związku z tym możesz mieć dwie różne funkcje przypisane do jednego klawisza i nie będziesz wiedział, co się dzieje, a szukanie tego może zająć Ci dużo czasu. Jeżeli używasz coś podłączonego z Arduino Uno, no to Arduino Uno będzie od razu interpretowane jako klawiatura, więc wszystko będzie działać. No i to będzie na tyle. Dziękuję wszystkim za to oglądanie do końca. Jeżeli masz jakieś pytania, to zostaw je w komentarzu. Zapraszam na inne filmy z Sim Setupa i z innych gier symulacyjnych. A tymczasem dziękuję bardzo za dzisiaj i pozdrawiam i cześć.